Siema, tu Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. Witam serdecznie w filmiku na moim kanale. Dzisiaj, widzowie, sobie pogramy Asphalt 8 na telefonie. Więc zaczynajmy. Oczywiście na telefon, bo to tylko Asphalt 8 na telefon, znaczy nie na telefon tylko, ale na kompie nie mam w ogóle OBS-a, to w ogóle by się zacinało, więc no. Tylko widzowie odcinki na razie z telefonu będą w ogóle, nie? Dobra, nie wiem, co kliknąć. Nie wiem właśnie co nagrywałem, bo dawno sobie nie grałem Asphalt 8. Bo już tam dawno nie grałem. Bo kiedy ostatnio w ogóle nagrywałem Asphalt 8? Rok, nie, 2 lata temu, chyba 2 lata temu w ogóle nagrywałem, albo rok temu. Widzowie, nie pamiętam, kiedy nagrywałem Asphalt 8. Po prostu ja już tu dawno nie nagrywałem Asfalta i nie grałem, więc nie wiem, co tu się dzieje. Jaka to w ogóle jest ulica. Gdzie to właśnie widzę, by się działo. Więc co? Nagrywamy. Okej, mamy takie auto. Może być. Widzę, ja mówiłem, nie będę, to mnie trochę denerwuje, że nie patrzę na was, tylko na telefon. No muszę, po prostu muszę, bo nie mam innego pojęcia, po prostu nie widział gry, patrzę na was, no. Więc trochę to jest to dziwne, dlatego wolę na komputerze nagrywać. Niestety nie mam takiej opcji, bo nie ma OBS-a, no niestety widzowie nie. Oczywiście będziemy taką opcję, to oczywiście będziemy gry nagrywać na kompie i za pomocą BlueStacka 5, więc będzie superowo. Tylko już jeszcze nie mam nowego laptopa, ja mam kupić na urodziny laptopa. Więc naprawdę będzie superowo. W końcu laptopa będę mógł nagrywać w końcu normalne wzajem filmy, nie? Które jak chcę nagrywać, bo na telefonie po prostu ciężko z nim nagrywać w ogóle. Tylko będę musiał widzowie ustalić, no ja się widzowie je tego jakość, nie? Będę się widzowie muszę ustawić najlepszą jakość na telefonie. To, że nie na telefonie, tylko na BlueStacku 5 będę musiał ustawić najlepszą jakość i na OBS-ie. Nie wiem, czy to właśnie co wyjdzie. Ale to wtedy dopiero będę właśnie będę miał dopiero. No, oczywiście nowy laptop, bo ten laptop czuję, no jest nowy, ale jest używany, ja potrzebuję nowego gamingowego laptopa, żeby po prostu nagrywa sobie takie gierki różne.
Tego oczywiście, widzowie, nie posiadam, więc no. To jest trochę to właśnie, widzowie, jest trudno. Znasz, klikam Play Ad, żeby więcej pieniędzy zdobyć. I tu też tak zrobimy, widzowie, Play Ad. Tylko tu właśnie teraz widzicie mnie, bo kamerka właśnie teraz się, widzowie, zmieniła. Poczekamy sobie. Trochę z wami oczywiście pogadam. Oczywiście znajduje się na kanale Filip i telewizjacom f.j, bo tu oczywiście odcinki będą. Chcę patrzeć na gry Kamila Filipa.i i dziękuję wam za 100 ile subskrypcji mam na kanale Gry Kamila i Filipa.i i bardzo dziękuję, bo tam po prostu odcinki będą z gier też. Na razie tam, widzowie, nie nagrywam, bo nie mam po prostu pomysłu nawet nagrywam, znaczy mam pomysły, ale no wiesz, mówiłem już, nienawidzę nagrywać na telefonie grów. Tylko wolę przez BlueStacka 5, ten laptop nie ma takiej opcji, bo tam lagi. Takiego właśnie, widzowie, ma, kupiłem laptopa takiego, nie? Chętnie kupię laptopa gamingowego, to będzie mega. Okej. Nie widzowie dalej, nie? Jedziemy, widzowie, dalej. Okej, to mykamy cyk. No i reklama. Dobra. Teraz będziemy już jechać mini samochodem? Trudno. Tak, jak mini samochodem będziemy jechać. No, co to ma być? Nie wiem, czy kiedyś było, że kurde mi to będzie pamięć zabierać, ale no nieważne. Pamiętam tego, teraz właśnie, chcę właśnie, widzowie, też kupić kartę. Chcę właśnie, widzowie, kupić kartę pamięci. Żeby ten telefon miał dużo pamięci, widzowie, bo ten telefon to jest masakra pamięcią. Wam powiem i dlatego właśnie, widzowie, chcę kupić pamięć, no. Kupię ten samochód. Jak po prostu więcej takiego odcinków z tej, widzowie, gierki, to subskrybujcie kanał. Ma taki odcinek, widzowie, będzie. I co, widzowie, no zaczynajmy. Zaczynajmy. My tutaj mi tego bateria nie padła, mam 15% na telefonie. Tutaj właśnie nagrywa się teraz obraz. Czy nie obraz, nie, na telefonie mam dużo, dużo baterii, tylko na ten właśnie tutaj to ja właśnie pokazuję, nie? To po prostu mało baterii, więc za chwilę może kamerka mi wpaść i będzie do hitu, no. A nam tam tyle się nie wydarzy. O kurde, audica. Audicją się, widzowie, takie coś zrobi. Jeszcze muszę Dawidowi wysłać ten kanał, bo Dobra. Sobie. A masz. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Widzowie, ja właśnie myślę, że nie trzeba się widzowie spieszyć. Alfa trzeba popsuć. Teraz wrócić turbo do ładowania. Ty mi turbo, nie myślałem, że mi turbo ukradnie. On jest taki pijany, że tu turbo nie kradnie, ja teraz go rozwalę, nie? Bo ten Citro. Bo ja się wydaje, że to ja właśnie by był Citro, więc Citroen. Więc ma za karę ten Citro, nie? Mój błąd, mój błąd. Kurczę, mnie nie widzowie wyprzedzą. Mam pomysł. Tu potem pojedziemy. To będzie chyba mega dobry plan, to jedziemy tędy. Dobra. Tutaj trzeba mikro widzowie zabrać. Naprawdę ja... No nie wiem, to nawet kiedy tą grę widzowie nagrywałem, bo naprawdę to było dosyć widzowie dawno. No i wygrałem, widzicie, nie? To jest po prostu takie... Muszę zobaczyć widzowie na ile mam widzowie baterii, bo wiecie widzowie, no, jak bateria widzowie padnie, no to mi widzowie kamerka się wyłączy i nawet całe nagranie się popsuje, więc lepiej, żeby bateria mi widzowie nie padła. Ale znowu sobie oblokowujemy i znowu kamerka widzowie się zmienia. No, takie widzowie jest praca. Oczywiście będę musiał ten film zmontować, więc no. Właśnie widzowie, jeszcze nie mówiłem, ale sam pomysł zrobię sobie swoją koszulkę na Robloxie, więc naprawdę superowo, nie? Bo ja tylko potrzebuję 10 Robux, ale to nie jest takie trudne 10 Robux, za chwilę, bo dzisiaj dzień będę miał 10 Robux. No i mam 10, mam 85 Robuxów, ale jeszcze dużo do mojej kariery, nie? Bo tylko, że koszulkę dopiero będę robił, tutaj będę miał wiele. Bo potrzebuję właśnie mieć tak 1000 Robuxów, no aż trochę pozbieram tych Robuxów w skin AP. A tam trochę blokuję, bo no i będzie wtedy superowo. Więc zaczynajmy kolejną właśnie widzowie część, nie?
Dobra, trochę to nie, ach, dobra. Chyba ostatni raz właśnie widzę, będziemy jechać w ogóle. W tym odcineczku. Albo to kolejne widzę w odcinku. To widzę, że jest do pobrania i to jest do pobrania. To widzę, że jest zablokowane. Więc mamy tylko tutaj Mustanga. Więc nawet możemy nawet ten Mustang grać, ale to nie, po kolei. Więc widzowie, odcinki mi się stało teraz codziennie to będzie odcinek, więc subskrybujcie kanał. A na pewno będzie jutro kolejny właśnie widzowie odcinek. Na pewno, nie wiem, ale bym chciał, żeby był kolejny odcinek, więc na pewno bym chciał, żeby był, to zrobię kolejny odcinek jutro, tak. No. Dziękuję wam za oglądanie i dziękuję wam za oglądanie odcinka. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!